Witajcie czarodzieje. Zapraszam na kolejny odcinek Harry Potter Wizards Unite. W dzisiejszym poradniku powiem Wam odnośnie cieplarni, jak zbierać tutaj kolejne składniki do przygotowywania naszych mikstur właśnie w grze. Także zapraszam na film.
Jeśli chodzi o cieplarnię, powiem Wam teraz, do czego możemy je wykorzystać. Brakuje Ci składników do eliksirów magicznych? Dzięki cieplarni będziesz mógł zasiać dowolne rośliny i zbierać plony w postaci składników. Jedynie czego potrzebujesz, to nasiona i woda. Doniczki w cieplarni udostępniane są za darmo i są dostępne dla wszystkich. Po wyborze rośliny do wyhodowania mamy możliwość zużycia energii zaklęć i rzucenia zaklęcia HERBIVICUS, aby zwiększyć nasze plony. Dzięki temu po wyrośnięciu rośliny po określonym czasie w okolicy cieplarni będziemy mogli zebrać plony. Będą one leżały porozrzucane przy cieplarni. Także to są takie podstawy, jeśli chodzi o sadzenie tutaj roślin. Teraz przejdźmy dalej do odcinka.
Dzisiaj zaczynamy na spokojnie, bo tutaj dużo rzeczy się działo u mnie na koncie moim Harry Potter Wizards Unite i muszę Wam powiedzieć, że trochę podgoniłem z punktami doświadczenia, bo udało mi się wbić już 12 poziom w świecie czarów i powiem Wam szczerze, że teraz dopiero zaczyna się rozgrywka z wbijaniem poziomu, bo to nie jest do końca takie proste, jak się może wydawać. Tam jakieś ptaki, gołębie, kurde, latają, pilnują gniazda, bo tam małe dzieci się piskliły, że tak powiem. 3 dni wypadły mi trochę z życia. Jeden dzień się przepracowałem, drugi dzień się rozchorowałem, a trzeci dzień po prostu miałem dużo jeszcze więcej pracy. Teraz ze względu na to, że koleżanka z pracy pojechała na urlop i mam teraz podwójne godziny, ale to dobrze, będzie hajs na kolejny wypad jakiś szalony. Teraz zobaczymy jeszcze, co tutaj się działo ostatnio w grze. Przede wszystkim zebrałem kolejne poziomy, zdobyłem kolejne poziomy, punkty doświadczenia i powykonywałem sporą ilość questów, jak i również misji tutaj w grze Harry Potter. Kolejne punkty tu podochodziły, zadania SOS również powykonywałem. Oprócz tego, mówię Wam, stoczyłem wiele pojedynków i zrobiłem nowych wpisów do rejestru, także pouzupełniałem tutaj rejestr magicznych istot i nie tylko. Składniki pouzupełniałem, mikstury poprzygotowywałem, uzupełniłem również, wypożyczyłem również kolejny kociołek, dzięki czemu mogłem przygotowywać kolejne mikstury. Tak jak tutaj widzicie, wszystko elegancko wygląda. Dzisiaj jeszcze przetestujemy sobie, oprócz tego, wygląd naszych postaci, także jedziemy z tematem. Spójrzmy na mój identyfikator ministerialny. Mam już tutaj 12 poziom i jak widzicie, mogę używać nowych naklejek i elementów tutaj do Mogę sobie założyć inną czapkę, a to <laughs> śmiesznie wygląda, bo mi wykrywa tą starą czapkę. Tu jest jeden z tych motywów też fajny, fajnie to wygląda, powiem wam. Ale powiem wam, że fajna jest zabawa z tymi okularami na przykład. Można tutaj sobie dopasowywać, nieźle. <laughs> Te bryle to już w ogóle wymiata. Ale założymy sobie bez. Tu jeszcze szaliki naszych drużyn. A propos drużyn, powiem wam, do którego domu dołączyłem. Oczywiście zastanawiałem się pomiędzy tutaj Hufflepuffem a Ravenclaw, ale w gruncie rzeczy zrobiłem też taki test online i wyszło mi, że powinienem wybrać Gryffindor. No i wybrałem Gryffindor, ponieważ też się jarałem Gryffindorem, jak to za początków Harry'ego Pottera. Także dołączyłem do Gryffindoru, tutaj jak widzicie. I tutaj mamy jeszcze jedną rzecz do zdobycia, bo tutaj świeci nam się na złoto. Ta nieznajdźka. Także zobaczmy, co to jest. Poziom zagrożenia wysoki. No to będzie ciekawe. Zastanawiam się, czy nie użyć jakiegoś eliksiru, bo tutaj zważyłem sobie kilka. Może jednego użyjemy, może jednego, żeby tutaj było łatwiej. I staram się rzucać w miarę szybko, żeby tutaj na zielono, dobrze, świetnie, bezbłędnie. Także bezbłędnie Alohomora poleciała. Może siądzie? Nie? Tak? Siadło czy nie? Bo w końcu nie wiem. Te animacje są czasami takie, że jak ci przerwie, to ucieka. Ale tutaj zguba została zwrócona, udało mi się pokonać nieznajdźkę. Miejsce, do którego wraca. Proszę bardzo. Testral, fragmenty 1 z 8. Tutaj czarna magia plus 7. Już mam szósty poziom w ogóle tej czarnej magii. 150 punktów doświadczenia, a za to, że pierwszy raz zdobyty, 250 plus 10 plus zaklęcie godne mistrza, to właśnie za ten excellence, że tak powiem. Rzucone zaklęcie idealnie, bo było na zielono, w miarę szybko. Łącznie 510 punktów doświadczenia. Także spójrzmy teraz w ogóle, co my tutaj mamy w rejestrze, bo tutaj <laughs> wszystko odkładałem na odcinek, specjalnie tylko po to, żeby wam to pokazać na odcinku. Pole z dyniami, tutaj kolejne elementy. To była opieka nad magicznymi stworzeniami. Teraz zobaczmy, co mamy tutaj w czarnej magii. Oho, świetnie. Siódmy poziom zdobyty. Kolejne zwoje dostaniemy zapewne i runy. Tak, dwa zwoje plus kamień runiczny, czarna magia, pięknie i skrzynia ze skarbem. Kolejne elementy odblokowane. W Hogwarcie klasa obrony przed czarną magią. Ruchome schody tutaj nie ma za wiele. Legendy Hogwartu. Tutaj jest kolejny poziom Ministerstwa Magii, szósty. Również dwa zwoje zdobyte. Ok. W magii zoologii nie ma nic. W magicznych grach i sportach tutaj też trochę nazbierałem. Także poziom piąty.
Tajemnicze artefakty, nic tutaj nie ma. Osobliwości też już tutaj nic nie ma. Zobaczmy, co jeszcze w wyzwaniach jest, bo tutaj książek trochę nazbierałem. Nowy poziom, 7. Fajnie, dwie książki, będę mógł potem ulepszać swoją wiedzę, pogłębiać. 8 nawet, ojejku. Ale tutaj lecą te wyzwania, bo ja dużo wyzwań teraz robiłem, powiem wam. Także starałem się trochę podgonić ten poziom tak w międzyczasie na przerwach w pracy. W ogóle teraz też jestem na przerwie w pracy. <laughs> Wziąłem w ogóle na przypale ubranie na zmianę, kamerę do plecaka. I no nie mam kiedy nagrywać dla was tych filmów, dlatego wszystko jest tak na hura, że tak powiem. I w sumie zbędnej edycji nie ma w tych filmach Harry'ego Pottera. Staram się jakoś tak mniej więcej powiedzieć to, co mam do powiedzenia. Jak się coś tam pomylę czy przekręcę, to szybko się staram poprawić również, żeby tutaj dla was jak najszybciej dostarczyć materiały właśnie z tej gry. Tutaj fajne nowe notatki. Nie chcę ich czytać, chcę szybko je odebrać i tutaj zapisać w rejestrze. Kolejne księgi, sprytne tomy, klucze, tajemniczy złoty klucz. O właśnie, a propos kluczy, zobaczmy jeszcze, bo mamy świstoklikufry do otworzenia. Także świstokliki, proszę bardzo. Nie, zapomniałem, żeby odpalić tego. Oj, mogę uciec? On zostanie, prawda? Odpalimy sobie eliksir podwajania punktów. Jeśli chcecie podwoić swoje punkty doświadczenia, użyjcie eliksiru mózgowego Barufia. Także podwaja czarodziejskie punkty doświadczenia za każdy ślad, czarodziejskie wyzwanie lub świstoklik. Czas trwania 30 minut. Ja go zużyję, mimo że moja przerwa trwa właśnie 30 minut i mam zaraz wracać do pracy, ale tutaj, no mówię, poświęcę się, odpalę go i tam jakieś wyzwanie stoczę. Wchodzimy do środka i zobaczcie, mamy stuknąć 5 sztuk. Dobra, raz jest tu na górze. 2, 3, 4, 5. 5. Wszystkie znalezione. Fajne jest to, że to działa w takim trybie jakby AR+, także możemy to wszystko łapać, ale bonusów doszło tam, powiem wam. Otworzymy kolejne świstokliki. I znowu wchodzimy. 5 sztuk. Jedna jest tutaj, druga tutaj. O, to jest ten składnik taki do tego, co jest go ciężko zdobyć. Ale mi się ciężko obraca, powiem wam. Plecy mnie bolą.
Aha, czyli było więcej niż 5, ale zobaczcie, monitor wrogów, już tutaj kolejne fragmenty, plus wszystkie te, ale ładnie. O nie, nie mówcie, że mam... On... Ale zwaliłem, to ja odbieram świstokliki, żeby mieć rzadkie składniki, a nie mam miejsca w skarbcu. Ale Hiko żeś zrobił, naprawdę. Wyrzuć te niepotrzebne, nie wiem. Z tego co zauważyłem tutaj piałun... Nie, piałun to jest... Połowa się przyda, bo i tak robię tych mikstur nie za dużo. Tak po 10 sztuk każdego ze składników staram się trzymać. Wątroby smoka często znajduję. Przebiśnieg też, mam nasiona w razie czego, żeby móc sobie zasadzić. I tutaj powiem wam, że <sighs> jest tego dużo. Jest tego za dużo. I zanim otworzymy kolejnego świstoklika, odbierzmy tu 3 kolejne na ulicy tej. I idę. Muszę się przeteleportować w kolejne miejsce, także znikamy. A! Wow, ale się przewróciłem. To przez to właśnie, że tutaj te magiczne triki próbowałem robić. I teraz zobaczcie, bo naprawdę musimy otworzyć kolejne świstokliki. Mamy tutaj dwie sztuki. I wchodzimy w pierwszy z nich. 5 sztuk, 5 bonusów. Ty, na serio się wywaliłem. <laughs> Uważajcie z czarami, naprawdę. Tutaj trzeba uważać. To chyba dlatego, że się za szybko przeniosłem. Takie mam wrażenie. Jeszcze jeden jest tutaj gotowy. I wchodzimy również. 5 sztuk, pięknie. Szkoda, że właśnie nie zdobyłem tych wszystkich <laughs> tamtych poprzednich, bo takie dobre składniki tam były w nich, że masakra. W takim razie do tego użyjemy tego srebrnego klucza, bo wydaje mi się, że złote klucze najlepiej jest wykorzystywać właśnie na tych 10 Złote klucze jest najlepiej wykorzystywać właśnie na tych 10-kilometrowych. Także w składnikach trochę miejsca, w zwojach też. Run mam sporo. A propos run, to będą właśnie czarodziejskie wyzwania. Opowiem wam o nich w kolejnych filmikach, bo myślę, że na chwilę obecną pora wracać do pracy, bo mi się przerwa kończy za dosłownie 5 minut. Jeszcze tutaj tą nieznajdźkę jedną złapiemy. Tutaj musimy rzucić jedno zaklęcie. To tak słabo poszło, powiem wam szczerze.
Damy siebie wyżej trochę z kamerką. I udało się. Mamy kolejny element. Zguba zwrócona. Świetnie. Dobra, to co? Ja nie znikam. Albo znikam, bo w sumie mam jeszcze tutaj 20 minut tego. Zakręcę sobie tutaj zupką. Dostanę jakieś jedzonko. To może punkty magii się odnowią. Oczywiście, że tak. Dziękuję bardzo. Punkty energii zaklęć, dokładnie rzecz mówiąc. No i tak jak mówię, 15 poziom. <laughs> Chciałbyś, Hiko. 12 poziom oczywiście, nie 15. 15 będzie niedługo, jak tutaj zgodnie z tutaj wszystkimi planami uzupełnimy nasze punkty doświadczenia. Dobra, to ja znikam, bo naprawdę nie chcę się spóźnić do pracy. Także teleportuję się do roboty. Wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale i widzimy się niebawem. Na razie, cześć!